Hej wszystkim, z tej strony skrimi, witajcie w nowym odcinku z nowej gry Airport X-Ray Simulator, czy jakoś tak. A polega na tym, że kontrolujemy bagaże rejestrowane. Co ludzie do nich spakowali? Mamy pierwszy bagaż. Czy to będzie pistolet? Czy to będzie może coś innego? Musimy zatrzymać i zobaczyć przede wszystkim, co jest nielegalne. Dowiedz się, jak rozpoznać imitację obiektów. Mamy detonator, mieszanka wybuchowa, czyli tak wygląda normalnie. Zabawka plastikowa wygląda w ten sposób. Typowe przedmioty, takie jak zabawki, można pomylić z niebezpiecznymi materiałami wybuchowymi. Kto w ogóle bierze zabawkę w kształcie granata do samolotu? Ale niech będzie. Zobaczmy, czy jest tutaj coś podejrzanego. Mamy coś elektronicznego, a do bagaży rejestrowanych chyba nie można elektronicznych rzeczy. Możemy pozmieniać kolory. Tu jest jakaś puszka, mamy dezodorant. Przesuńmy ten bagaż dalej. Można go podnieść normalnie. Wow! Biorę te itemy do domu. A, nie można. Połóżmy go tutaj i otwórzmy go. Czy jest tu coś podejrzanego? Mamy karton papierosów. Trochę dużo tych papierosów, ale chyba to jest dozwolone jeszcze. Ale gdzieś tutaj było coś elektronicznego. Tutaj. <laughs> Głośnik bezprzewodowy, nieważne. Mamy majtki, mamy klapki, mamy ręczniki. Nie ma tu raczej nic podejrzanego. Zamykamy, podnosimy i odkładamy bagaż. Nielegalne przedmioty do oznaczenia. Materiały wybuchowe, to niemożliwe. Amunicja, kwiatki, niedozwolona broń palna, fajerwerki, duża ilość papierosów, ponad 20 paczek, czyli dwa kartony, tam jest jeden, duża ilość alkoholu, tam jest mniej niż 3 litry, waluta powyżej $1000. Dobra, jest w porządku. Przedmioty zabronione, baterie litowo-jonowe, elektroniczne papierosy, aerozole niekosmetyczne, zbiorniki z tlenem, zapalniczki, wybielacze, farby, broń nieśmiercionośna, ostrza, owoce, warzywa i łatwopalne ciecze i gazy. Tam takich rzeczy nie było chyba. Jak ja tyle będę sprawdzać, to ten lot się nie uda w końcu. Ale raczej jest git. Przechodzimy dalej. Co to jest? Nie wiem czemu, ale to mi bombę trochę przypomina. <laughs> Zobaczmy. Otwórzmy. To jest gdzieś tutaj. To jest to. Czy to jest budzik? Głośnik bezprzewodowy oczywiście. Wtyczka USB. I musimy odkrywać w ogóle nowe przedmioty. Mamy damską bieliznę. Dotykaną przeze mnie, przepraszam panią. Bierzecie sobie świeże rzeczy, a ktoś się dotyka. Zamykamy to, bo tutaj nic nie ma. Lecimy dalej z kolejnym. Jest tutaj. Ile elektroniki ma? A to nie jest bateria przypadkiem? Czekajcie, czekajcie. Dobra, to jest pierwszy raz podejrzane. Tak naprawdę podejrzane. Rękawiczki jakieś dziwne. Lakier do włosów. Chyba jest jeszcze legalny, bo jest to kosmetyczne. Oho! Telefon! Telefon nie jest dozwolony, tu jest bateria w środku. Ale jeszcze chyba musimy to sprawdzić, czyli tutaj włożyć. Czy na pewno jest bateria, tak mi się wydaje. Skaner substancji, zobaczmy. O, O, mamy baterię, więc tutaj konfiskujemy smartfon. Chyba tutaj, nie mam pojęcia. A nie, czekajcie, trzeba oznaczyć ten bagaż chyba. Nie mam pojęcia, nie przechodziłem tutorialu, przepraszam. A poczekajcie, głośnik też nie ma baterii przypadkiem? Przecież ma! Przecież powinien mieć! <laughs> Skanujmy to. Przedmioty zabronione do konfiskacji, czyli zabieramy telefonik, było nie zabierać telefoniku. Mamy tutaj jeszcze, zobaczcie, walkie-talkie jest. A nie, to jest zapalniczka, co? Chciał ludzi narazić. Zobaczmy, co tu wyszło. Obiekt litowo-jonowy wykryty. Proszę bardzo, głośnik jest już mój. <laughs> Zabieramy do domu. Okej. Chyba nic tu nie ma, ale zobaczmy jeszcze, czy coś zostało. Wtyczka jest spoko, wszystko jest spoko. Możemy przenieść ten bagaż, tylko zabrać też ten głośnik trzeba. Kolejny do sprzedania będzie. Proszę bardzo, dwa kolejne bagaże. A w ogóle tych nie sprawdziliśmy, zobaczmy, czy jest tutaj coś podejrzanego. Coś tutaj jest, tak na dole tam. Ale raczej nic podejrzanego, idziemy dalej. Tu jest coś dziwnego, jakaś bransoletka. Pozmieniajmy kolory, chociaż nic nie widać zbytnio. Dobra, będzie git, lecimy dalej. Ło! Co to jest? Co my tutaj mamy? Zobaczmy, otwórzmy. O, kamera cała! <laughs> Darmowa kamera. Zobaczmy, czy tu jest bateria w środku. Co to jest? Czy to jest bateria? On samą baterię przewoził. Konfiskujemy. Głośnik bezprzewodowy konfiskujemy. O, a w aparacie nic nie było. Dobra, czyli ktoś pomyślał i wyjął baterię. Wyjął baterię na zewnątrz, żebym mu nie skonfiskował aparatu. Podnieśmy, połóżmy i lecimy dalej. Tu jest w porządku. Tutaj jest coś dużego, co mnie martwi. Zobaczmy, mamy tablet cały. Darmowy tablet dostaniemy. Bierzemy go. Jezu, jaka cudowna praca. Za darmo dostajemy tablety. Zobaczcie, jest bateria. <laughs> Zabieramy to do domu, tylko delikatnie powinienem położyć. Co to jest? Mydło? Ale ktoś musi być smutny po przylocie, że nie ma tableta. Zobaczmy tutaj. Mamy nożyczki. Nożyczki są legalne, z tego co pamiętam. Ale mamy też coś podejrzanego. W takim małym, słodkim bagażu coś podejrzanego. Zobaczmy. Otwórzmy tablet. Bierzemy tablet do siebie, tak? Mamy krem do opalania. Głośniki bierzemy. Obiektyw aparatu jest legalny. O! Zawiadomienie o konfiskacie trzeba wypełniać? A ja nic nie wypełniałem. Przynajmniej teraz wypełnimy. Zamykamy pokrywę, odstawiamy i lecimy dalej. To już chyba wszyscy. To byli wszyscy. Szukaj ciemniejszych obszarów organicznych. Zobaczcie, w mieście ktoś bombę tutaj ukrył. Czekamy na kolejny samolot. Mamy nasz pierwszy bagaż. Nie podoba mi się, że nie mogę spojrzeć pasażerowi prosto w twarz. Mamy tutaj coś organicznego. Znaczy, to jest wszystko organiczne. A czerwone to płyny organiczne. Sprawdźmy to. Zobaczmy, czy tutaj nic nie ma. Otwieramy pokrywę, skarpetki. To są chyba perfumy, to są perfumy. Także odkładamy i lecimy.
Czy ja mam zwidy? Co to jest? <laughs> Otwieramy! No wiedziałem, zobaczcie! Szczoteczka elektryczna! Jaką mógł szczoteczkę do zębów przenosić? Przecież to ma baterię w środku. Konfiskujemy. To się wydaje spoko. Odkładamy. <laughs> Nie, nie no, żartuję, zabieram to. Czemu ktoś przewozi broń palną? Przecież to jest oczywiste, że to będzie widać, że co, miałem to przegapić? Mamy broń palną, zobaczmy, czy jest prawdziwa. Nie wiem, czy to powie, czy to jest prawdziwe, ale na pewno ma niedozwoloną broń palną. Zamykamy pokrywę. Proch strzelniczy jest nawet w środku. Bierzemy to. To też jakoś opchniemy przecież. I co ja mam teraz zrobić? Nielegalne przedmioty należy przed przetworzeniem umieścić z powrotem w bagażu oznaczonym banderą. Wkładamy z powrotem broń i chyba trzeba to położyć i wezwać na dalsze badania. Dostępne psy pracujące! Zdobądź swój już dziś. Co? <laughs> Możemy pieska mieć? Gdzie jest piesek? Towarzysz psa tropiącego. Tylko mamy $150, a nie 450, więc nam na pewno nie starczy. Przeszukajmy resztę. Tutaj baterię widzę, więc to od razu podnosimy i konfiskujemy. Tu mamy litr i tu mamy litr. Dobra, to przejdzie. Ale coś tu było jeszcze, tak mi się wydaje. Gdzieś pod ubraniami chyba. Przenieśmy wszystko, tutaj jest. Oho, golarka! Zobaczmy, czy są baterie, raczej są na pewno. To w ogóle bierzemy. Sprzedamy na jakimś portalu. A, dzień się już skończył. <laughs> A ja mam jego rzecz! Tutaj jest golarka! Dobra, przyda się. Zobaczmy dzisiejszy wynik. A, <laughs> dzisiejszy wynik! 0% wstrząsający! Dzień zakończył się, pozostałe dwa loty. Dzień zakończył się liczbą bagaży oczekujących na przetworzenie 10. Zdobyłeś w sumie 360 expa. Pomyślnie sprawdzono 5 bagaży. Prawidłowo skonfiskowane przed... Dwa tylko? Pominąłeś jeden zabroniony przedmiot, to była bateria jakaś. Przeoczyłeś jeden nielegalny przedmiot. Paczka narkotyków! Dobrze było, widzowie, następny dzień. Ciekawe, kiedy mnie wywalą. Zaczynamy od pierwszego różowego bagażu. Tutaj mamy dużo płynów na pewno, ale chyba nic tu nie ma. To bym sprawdził, bo może być troszkę podejrzane. Dobra, i teraz pracujemy szybko, bo to jest ważne tutaj, jak widać. To jest jakiś płyn po słońcu. Tutaj mamy butelkę z wodą. Podnieśmy jeszcze wszystko tutaj. Zobaczmy, czy nie ma nic pod. Mamy oksy, mamy jakieś papierosy. Chyba w porządku. O, wypadło. A! A! Co się dzieje? Bagaż lata! <laughs> Nie! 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 Jak ja się wytłumaczę szefowi? Co się niby stało? Dobra, wracamy do pracy, bo to jest ważniejsze. Zobaczmy, czy tutaj coś jest, coś jest. Szybko, szybko, bierzemy to, bierzemy to. Do roboty, Skrimi. Otwieramy. Tutaj coś było. Bateria! Bateria! Konfiskujemy baterię. Zawiadomienie o konfiskacie. Mamy baterie litowo-jonowe. Co to jest?
O, <clears throat> tego nie ruszamy. Zamykamy bagaż i lecimy dalej. Co to jest jakaś bateria wielka? Tak mi się wydaje przynajmniej. Zobaczmy, otwórzmy to. Mamy gotówkę, 375 dolarów, to spoko. Koszula, 10 paczek i chyba to wszystko. Zamykamy, podnosimy i lecimy dalej. Zapalniczka jest w środku, to jest jakiś płyn i mamy słuchawki. W słuchawkach raczej baterii nie będzie, chyba że to bezprzewodowe słuchawki. Otwieramy słuchawki. Wyglądają mi na bezprzewodowe, ale zobaczmy je. Włóżmy to, włóżmy głośnik bezprzewodowy. Co to jest? Środek do udrożniania rur? <laughs> Kto to bierze do samolotu? Wybielacze i środki czystości. No i proszę bardzo, konfiskujemy przedmiot. I zobaczmy, czy tu nie ma baterii przypadkiem, chociaż niepotrzebnie dwie rzeczy włożyłem na raz. Baterie i środki czystości. Odłóżmy bagaż i zobaczmy, co? Gdzie? Gdzie to było? W słuchawkach? W słuchawkach chyba były konopie. Zabierz ten bagaż. Zobaczmy w środku, zobaczmy. Przesuńmy najpierw. A, słuchawki tam w ogóle nie wchodzą ogólnie. Dobra, to zobaczmy w tym głośniku najpierw. Ale nie, podnosimy jednak ten bagaż z powrotem. Flagujemy go jako narko. W głośniku było wszystko. Otwieramy, zamykamy, podnosimy i odkładamy. Nielegalne przedmioty należy przed przetworzeniem umieścić z powrotem w bagażu oznaczonym banderą. Oczywiście, proszę bardzo. Wow, mamy poziom 4 już. Słuchawki sobie bierzemy. I zobaczmy następny bagaż. Tu jest w porządku, ale czekajcie, czekajcie, w tej paczce papierosów coś jest dziwnego. Otwórzmy to jeszcze raz. Zobaczmy, czy tu na pewno są papierosy w środku. Zeskanujmy. Okej, ty to nie jest w środku, nieważne. Jest git w takim razie. Lecimy dalej. Mamy nożyczki. Raczej nożyczki są git. Mamy jakiś płyn. Tutaj w środku to nie jest bateria raczej, tylko te papierosy. Tutaj jest coś dziwnego zapakowanego, ale to chyba słodycze tylko. Zobaczmy na szybko. To chusteczki były. Zamykamy i lecimy dalej. Mamy jakieś tabletki i jakąś elektronikę. To jest chyba to. Otwórzmy. To jest prostownica. A gdzie są te tabletki? Gdzie są te tabletki? W środku tych papierosów są tabletki? Podnieśmy to wszystko. Dobra, to jest podejrzane teraz. Nie ma tabletek nigdzie. Zobaczmy tą paczkę. Ale nie no, tu tabletki powinny być. Wypakujmy wszystko w takim razie. Wypakujmy wszyściuteńko. No nie ma! No autentycznie nie ma! Dobra, pakujemy z powrotem. Jakieś klapki, spodnie, <laughs> damską bieliznę, prostownicę i grzebień. Zamykamy i lecimy. To jest zabawka, ale to chyba nie jest zabawka! To chyba nie Jest zabawka, otwórzmy to! Zobaczmy, to nie jest chyba prawdziwy granat. Muszę to zeskanować, żeby to zidentyfikować. Raczej to jest zabawka. Zobaczmy kolejną rzecz. Mamy broń palną, prawdziwą broń palną! <laughs> Nie, no nie wierzę! <laughs> Flagujemy to jako niedozwoloną broń palną. Tu jest granat, ale ten granat jest wyjątkowo zabawkowy. Odkładamy, klikamy przycisk i lecimy dalej. Spróbujmy teraz dużo szybciej wszystko skanować. Skanować oczami to chyba wszystko było. Jednak mamy jeszcze jeden bagaż. Właśnie z tą butlą, on zniknął wcześniej. Zobaczmy, co tu jest w środku. Czemu jest zbiornik tlenu? A to na pewno konfiskujemy. Mamy obiektyw, chociaż w obiektywie coś było dziwnego, tak mi się wydaje. Zeskanujmy go. Nie ma nic w obiektywie. Konfiskata, zbiornik z tlenem. Może być wybuchowy. I mamy koniec lotu pierwszego chyba. Powinien być koniec lotu pierwszego. Halo? <laughs> Halo, nic nie ma, nic się nie dzieje. Masz 1 na 5 punktów karnych. Punkty karne są przyznawane za nieutrzymywanie wyniku powyżej 60%. Zgromadzenie 5 punktów karnych spowoduje wygaśnięcie stanowiska. Przecież ja wcześniej miałem 0%, a mi dobrze poszło, prawda? O, możemy to opchnąć. Okej, poczekałem te 20 minut. Dzień się skończył. Zobaczmy nasz wynik. Wywalą mnie z tej pracy. Nie no, jestem beznadziejny. Dobra, dobra, teraz się skupiamy. Skupiamy się. To będzie ostatni dzień, ale najlepszy dzień. Zdecydowanie najlepszy dzień. Zaczynamy pracę. Mamy pierwszy bagaż. Na szybko, na szybko. Oczywiście na szybko. Włączmy kolor. Kolor by się przydał. Czy jest tu coś podejrzanego? Mamy nożyczki. Nożyczki są dość krótkie. Nie powinny mieć 10 centymetrów. Tu chyba wszystko jest git. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Tu coś jest w środku w tych skarpetkach chyba. Czekajcie, czekajcie. Wyjmijmy to, otwórzmy i zobaczmy te skarpetki. Zobaczmy je w środku, proszę bardzo. Skanujemy. Zobaczmy też inne rzeczy przy okazji. Ile tu jest pieniędzy? 470 dolarów. Więc je... <gasps> Co? W skarpetkach? W skarpetkach! Dobra, wkładamy to z powrotem, zamykamy i oznaczamy, że tu się znajduje nielegalny przedmiot. Proszę bardzo. Oddajemy do dalszego badania. Mamy nóż jakiś i on może mieć powyżej 10 centymetrów, więc sprawdźmy, otwórzmy. Co to jest? Fajerwerka? <laughs> Fajerwerkę ma w środku. Mamy dezodorant, tylko nie wiem, czy to jest w puszce, czy w kulce, chyba w kulce. Ale zobaczmy ten nóż cały. 7,9 cm, dobra, spoko. Zamykamy, flagujemy jako fajerwerki, odkładamy. Tutaj znowu mamy jakieś tabletki, mamy baterię na pewno. Ile oni mają nielegalnych rzeczy, otwieramy. Co to jest? Nawilżacz, dobra, nawilżacz spoko. Mamy baterię kolejną do aparatu, baterię. Konfiskujemy, wyjmijmy wszystko, bo gdzieś tutaj były te tabletki. Gdzie są te tabletki? Poczekajcie, czyli coś może być w bagażu tak jakby? Że w samym pustym bagażu coś może być?
Zamknijmy go i sprawdźmy jeszcze raz, czy tutaj coś jest. Nie ma nic. Czyli gdzieś są tabletki. Dobra, to wkładamy wszystko do tej maszyny w takim razie. Proszę bardzo, skanujemy. Jest tylko w środku tytoń. Nie no, ja mam już jakieś zwidy chyba. Przenieśmy wszystko do środka. Okej, zamykamy. Lecimy dalej, lecimy dalej. Tu nic nie ma. Tutaj jest trochę rzeczy. Mamy tutaj baterię i tutaj baterię. Teraz to widzę w końcu. Tutaj mamy coś podejrzanego i tutaj mamy coś podejrzanego. Nie no, ja już jestem mistrzem w tym. Zobaczcie, bierzemy głośnik, głośnik na pewno, golarka na pewno. Nie wiem co prawda, czy można mąkę w ogóle przewozić, bo mąka też może być wybuchowa. Zatyczki do uszu, ale gdzieś coś było chyba w tej szczotce. Sprawdźmy ją i tą mąkę. Zeskanujmy. Oho! Właśnie! Właśnie o tym mówiłem! Odłóżmy ją! Jennifer Rodriguez ma nielegalne substancje. Flagujemy to jako roślinki. Dajemy konfiskatę, bo ma baterię. Proszę bardzo, nie no, ja już jestem w tym mistrzem. Oj, subskrybujcie od razu. Lecimy dalej. Okej, dobra. Chyba nic tu nie ma, ale sprawdzę to, bo coś mnie tutaj ciekawi. Ma za dużo paczek papierosów. Nadmiar tytoniu. Zamykamy. Oddajemy bagaż. Następny, te nożyczki są mega duże. I coś tu jest czerwonego w środku. Otwórzmy to. A, chyba wysypałem wszystko. 210 dolarów, tu ile jest? 515, dobra, nadal się zgadza. Mamy papier toaletowy i mamy dość duże nożyczki, 11 cm, czyli za duże ostrze, które idzie do konfiskacji. Reszta raczej spoko. Następny bagaż, co to jest? Tutaj coś w środku jest ukryte. To jest jakaś zabawka chyba. Nie, nie no, co chwilę coś jest, to jest dziwne. Zobaczmy. Tutaj było coś dziwnego w środku. A to niby zwykła herbatka jest. Zaraz zobaczymy, czy herbatka, czy halucynacyjna herbatka. Tutaj jest kamera, więc ona była pusta. Reszta też rzeczy była pusta. Nie znaleziono żadnych substancji. Także odkładamy, zamykamy i przenosimy dalej. Oj, to była ostatnia walizka. Odkładamy. I mamy następny lot. Nie no, kolejny tablet już widzę. Wyciągamy to od razu. Wyciągamy tablet. Konfiskata, baterie litowo-jonowe. Proszę bardzo. Sprzedane na 3-literowej stronie. Następny. Golarka jest. Tu jest coś dziwnego. Mamy dużo gotówki też widzę. To są gumy zwykłe, ale sprawdźmy je. 440 dolarów i 335. Dobra, tu jest spoko. Nic tu nie ma. Następny. To jest obiektyw na pewno. Tutaj nic nie ma. Kolejna rzecz. Tu też nic nie ma. Kolejna. Mamy coś czerwonego, a to są płyny organiczne. Zobaczmy, co to jest. Gdzie to jest niby? Nie ma tu żadnych płynów przecież.
Nie no, ja mam jakieś zwidy, naprawdę. Odłóżmy to do środka, może gdzieś ukryli w ubraniach, ale nie wyglądało na ubrania. Zamknijmy, niech się skanuje, a ja cofnę przy okazji to. Czy nie pomyliłem bagażu przypadkiem, ale nie pomyliłem bagażu. I nic nie mamy, no dobra, niech będzie. Tutaj jest mega dużo baterii. Ile tam baterii było? Otwieramy. I zobaczcie, co mamy w środku. Mamy po pierwsze szczoteczkę, która już ma baterię. Zatyczki są spoko, tylko nie wiem, czemu nie mogę podnieść tych rzeczy dwóch. No, nie mogę ich złapać w ogóle. Zatyczki mogę, ale tego już nie mogę złapać. Jak ja mam to przejść na 100%, jak nie mogę złapać pewnych rzeczy? A co jak wezmę to? Niech się wywali. No i nadal nie działa. Dobra, wszystko! <laughs> Konfiskujemy następny. Czy ma coś ukrytego? Chyba nic nie ma, chociaż to jest chyba w skarpetkach. Tak myślę, że to jest w skarpetkach. To jest obiektyw. Obiektyw od boku może inaczej wyglądać, ale sprawdźmy jakby co. Nic nie było. Kolejny ma aerozol w środku. Otwieramy. Klej w sprayu, klej w sprayu wywalamy. Owoce i warzywa są niedozwolone? Dobra, to zabieramy paprykę. Aerozole niekosmetyczne. Zamykamy. I lecimy dalej, chyba się wyrobimy ze wszystkim. Zobaczcie, uda się, uda się. Koniec. Koniec, tylko ten bagaż trzeba chyba oddać. <laughs> Dobra, no otworzę to, ale no nie mogę tego tableta ani tego Nintendo zabrać. Wkładamy wszystko z powrotem. Przenosimy. Może teraz tego nie będzie, no jest nadal. I uwaga, mamy koniec dnia. Dzień się skończył, obstawiajcie wynik. Możecie teraz napisać w komentarzu. I uwaga. Jest lepiej, prawda? Było dużo lepiej, w następnym odcinku będzie jeszcze lepiej. Ja wam dziękuję za oglądanie, jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. I pa pa.